Cześć, witam, dzień dobry. Przyjechała do nas tym razem Honda C B R F cztery dwa tysiące rocznik. Motor absolutnie bezwypadkowy, calusieńkie w oryginale od samego początku do samego końca. No i fajny przebieg dwadzieścia osiem tysięcy kilometrów. Motor przyjechał jak skanda-, standardowo, jak każda C B R-ka na coś hałasuje. Wiadomo, że to napinacz łańcuszka rozrządu, który nie zna dnia ani godziny i zaczyna się odzywać. Oczywiście usprawniliśmy to. E, w tej chwili motocykl chodzi pięknie, nie odzywa się ten rozrząd i bardzo, bardzo długo jeszcze się nie będzie odzywał. E, no C B R to chyba słynie z tych napinaczy niezależnie od rocznika i nie jest to żadna wada, nie jest to żadny dramat, żadna tragedia. Mówię, na co go kupiłem ten motocykl, więc, e, myślę, że każdego, e, zdrowo myślącego motocyklistę to nie powinno przerazić. Dwa kluczyki do motocykla, dwadzieścia osiem tysięcy kilometrów. E, kraj pochodzenia Holandia i pełen oryginał od samego początku do końca. Ja już Wam pokazuję tak pokrótce ten motocykl. Tutaj widzicie takie drobne zadrapanie. Wydech sportowy laser. E, opona tył, dwudziesty rocznik. Taka, powiedzmy, jest jeszcze spoko ta opona. Napęd widać, że na początku naciągu. Tarcza hamulcowa grubas. Tu jest wszystko w pełnym oryginale. Każda naklejka, każdy ten sito odruk na naklejce jest w pełnym oryginale na tym motocyklu. Zbiornik ma, a taki, taki drobny tutaj. A nie, słuchajcie, to jest brudne, dobra. Myślałem, że to jest odprysk, a to jest brudne. Dobra, możemy, potem zdrapię to do końca, albo dobra, już zdrapię to do końca praktycznie i nie będzie śladu na tym elemencie. E, wszystkie naklejki fabryczne, tu widać chyba wiek tej naklejki. Manetki czyste, przejrzyste, śrubki zielonkawe. No dobra, motor odpalony, ja go rozgrzałem, bo tak naprawdę motor wczoraj do nas przyjechał i zaraz szybko mówię relację, zrobię z tego motocykla, przy okazji go przetestuję. Szyba akcesoryjna, czarna, podwyższana i chyba więcej zmian na tym motocyklu nie spotkamy. Nie ma żadnych uszkodzeń na owiewkach, żadnych plastików złamanych. Przednia opona to jest taka, słuchajcie, na dziewięćdziesiąt procent, bo kreska jest do, dotąd i też jest dwudziesty rok. Tarcze hamulcowe przód, wręcz bym powiedział idealne. E, te tarcze są. Wszystkie te zapinki, spinki, wszystko jak na motocykl, e, tyloletni, dwudziestopięcioletni, jest wszystko ok. Przede wszystkim jest bezwypadkowy, nie ma żadnej historii kolizyjnej, wypadkowej, żadnego tutaj, e, drążenia tematu nie ma sensu, bo nic takiego na tym motocyklu nigdy nie miało miejsca.
Rozrząd się nie odzywa, nie hałasuje. Co tam, nie sprawdziłem kierunkowskazów, chodzi jeden. Drugi stawia jakieś opory, więc trzeba będzie pewnie wyczyścić przełącznik. Yy, bo to jak długo nieużywane w C B R-kach, nie wiem dlaczego C B R Honda to ma do siebie, że czasami to... A nie, chodzi, słuchajcie, tak naprawdę światełka trzeba włączyć, żeby długie się zapaliło. Wy nie widzicie, ale kontrolka długich się zapala, to trudno ją tam wierzyć. Trąbik działa, także myślę, że wszystko na tym motocyklu jest jak najbardziej sprawne. Dwa kluczyki. Rozrząd się już nie będzie odzywał, jest napinacz po prostu zmieniony na taki, jak powinien być, czyli na po prostu na drugi, sprawny i długo, długo nic. E, teraz co tutaj więcej? Oryginalne kierunkowskazy. On jest, słuchajcie, tak naprawdę poza szybą, która jest zmieniona, ten motor jest w pełnym oryginale. Tutaj brakuje elementów naklejek, no to niestety z wiekiem już gdzieś one tam poleciały. Napęd, no to chyba nie mamy wątpliwości. Nie, no napęd jest nowy, słuchajcie. E, napęd jest nowy, także tylko dbać o ten napęd. Nie ma śladów żadnej przewrotki, żadnego szlifu, żadnych zaprawek na deklach silnika. Tu takie, słuchajcie, ze starości widzicie, tylko od łuszczenie się delikatne farby zostało. No to też fajnie, że nikt tutaj żadnym, yy, nie wiem, lakierem tego nie poprawiał. W pełnym oryginale motocykl od samego początku do samego końca. Każda naklejka w oryginale, te odcięcia, wszystkie naklejek również są w oryginale. Yy, co więcej, motor oczywiście dzisiaj pojawi się na O L X-ie, na Otomoto i na innych tam portalach. Jeżeli to będzie możliwe, na O L X-ie będzie tylko wyłącznie pięć zdjęć, na Otomoto będzie trzydzieści pięć zdjęć i pod tym filmikiem też znajdziecie link do ogłoszenia, powiedzmy z jakimś opóźnieniem pięciogodzinnym, bo to ogłoszenie muszę napisać, stworzyć dla Was. I zamieszczę link do ogłoszenia, odpalicie, otworzycie, oczywiście jeżeli będzie aktualne. I ta C B R ka w pięknym malowaniu, bo to malowanie czarno-żółte jest naprawdę e, fajne. Co więcej, na pewno wymienić należałoby olej na sezon w tym motocyklu. No i może jakąś tam, słuchajcie, jakiś synchro gaźników, czy te gaźniki od razu przeczyścić. E, Motor odpala od strzała, chodzi ładnie, ładnie się wkręca, no, po obrotach, no tak jak widzieliście, nie szarpie, nie drgają, nie drga ta wskazówka obrotomierza, ale myślę, że za każdym razem serwis, jeżeli ktoś by zrobił, na pewno mu nie zaszkodzi, a tylko i wyłącznie poprawi pracę i kondycję tego silnika. Co więcej, opony zdrowe, jeszcze zdrowe, napęd macie nowy, więc tutaj długo, długo, długo jeszcze Wam posłuży. Kolejny pewnie taki przebieg zrobi jak ten motocykl. Motocykl w ogóle był odkupiony od pana, który mówił, że ta, tak naprawdę od dwóch lat go już nie użytkowywał, tego motocykla, ze względu na to, że zaczął się ten napinacz odzywać i tak nie wiedział, co z nim zrobić. W końcu wystawił ogłoszenie, myśmy się skontaktowali z właścicielem, no i takim cudem go odkupiliśmy. W tej chwili w stu procentach sprawny. Przebieg, jeżeli chcecie, tutaj spróbuję odchylić, macie V I N motocykla, szukajcie bez żadnego problemu. Ja w telefonie, jeżeli ktoś by chciał, odnajdę zdjęcia z zakupu tego motocykla. Zresztą chyba nie ma tutaj żadnej wątpliwości, czy on był malowany, czy nie. No myślę, że dla każdego rozumnego człowieka te fakty, które ja tutaj postaram się, postarałem się dla Was przedstawić, pokazać, to już wystarczy. Zobaczcie, jaki czysty, ładny silniczek. No i przede wszystkim te malowanie motocyklu robi robotę. Ja, tak jak mówię, z całego serca zapraszam do siebie. Według mojej oceny motocykl trzeba było zrobić tylko taki podstawowy serwis, ewentualnie może gaźniki wyczyścić sobie i będzie, będzie, będzie bardzo długo służył ten motocykl. Co jeszcze możemy zajrzeć, bo ja sam nie zaglądałem do podkorek wlewu. A, czyściutko, także nie ma dramatyzmu, jest tak jak powinno. No i co więcej, dobra, już nie będę jej odpalał, także serdecznie zapraszam do miejscowości Iława. Telefon do nas to pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy, a prezentowany egzemplarz to C B R F cztery z dwutysięcznego roku mm, e, z przebiegiem dwudziestu ośmiu tysięcy kilometrów. Dzięki, pozdrawiam, cześć. Telefon do nas to pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy. Dzięki, cześć.